Proszę Państwa, dokładnie za 10 minut rozpoczyna się moja rozprawa w sprawie dozoru elektronicznego. Zobaczymy, jak sprawa się potoczy. Obojętnie, jaki wyrok zapadnie, jestem gotowy nawet do tego, żeby iść na 3 miesiące do więzienia, bo to, co zrobiłem i to, co robię, robię to dla Polski, dla Polaków. Objawiłem największego zbrodniarza, George'a Sorosa, który sprowadzał do Polski i do całej Europy islamistów i uważam, że to, co robię, to robię dobrze. Oczywiście wszystkie nacje żydowskie i wszystkie korporacje żydowskie były oburzone tym, między innymi tylko po to, żeby przekierować całą sprawę na to, że jestem przeciwko narodowi, czy nacjom żydowskim, czy wszystkim gminom żydowskim, żeby tylko i wyłącznie jak najdalej odwlec temat od George'a Sorosa, od największego terrorysty świata, przestępcy, który już dawno powinien być w więzieniu. Niestety on jest ścigany listem gończym w większości krajów świata, ostatnio Rosja, a ponadto chciałbym jeszcze powiedzieć, że bardzo dobrze się wypowiedział w tej sprawie między innymi pan Orban, premier Węgier, który powiedział wyraźnie, miejsce przestępcy jest w więzieniu, a nie działalność na terenie Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim, bo wiadomo, wchodzi sobie do tego parlamentu jak do kołchozu, jak do obory i zabiera głos, a także ma duże wpływy w polskim rządzie, w polskim parlamencie i w lobby żydowskim na terenie Polski. Nie ma zgody nacjonalistów polskich, nie ma zgody patriotów polskich, nie ma zgody wszystkich nas, narodowców, na działanie takich George'a Sorosa i wszystkich ludzi tego typu podobnych. Dziękuję bardzo.